No i mamy układzik równań se taki. Tworzymy se macierz 40-tysięczny kurwa raz. Kreseczki se wciągamy, żeby przeżyć to kurwa noc pełną nagrań. Tak będzie, tak będzie, tak będzie. Dobrze, mamy to. I teraz tak. Znowu misja jest taka sama. Próbujemy wyeliminować tutaj kurwa z obiegu banknoty 500 złotowe, których i tak nikt nie używa, bo ich na nie nie stać. Więc robimy sobie W1 na przykład. O, a chuj, dobra, odjąć W2, niech będzie. Czyli teraz tu się pojawi jedynka, odejmujemy W2, to będzie jedynka, odejmujemy W2, będzie minus dwójka, odejmujemy W2, będzie minus czwórka i będzie minus jedynka, bo odejmujemy 1 minus 2. No to zróbmy sobie teraz, że W3 odjąć 3W2, no nie? No to tu będzie 0, no to tu będzie kurwa 3. Odjąć 3W2 to tu będzie, o, zapomniałem. Odjąć 3W2 to będzie, odejmujemy, ej, popierdoliło mi się coś. A nie, jednak dobrze. Oczywiście, że mi się popierdoliło, a wy nic nie mówicie. Tu będzie 0. Tu będzie kurwa 2, bo odejmuję 3 jedynki, tak? I tutaj odejmuję trójkę, czy będzie minus 4. A tu odejmuję dziewiątkę, czy będzie minus 8. A tu odejmuję szóstkę, czy będzie minus 3, powiedziałem? O, no. Tu będzie minus 3. No i cel osiągnięty. I teraz próbujemy jeszcze posunąć się tą myślą technologiczną dalej, czyli robimy, że W3 odjąć 2W1, czyli teraz tu będzie 0. Odejmujemy 2W1, czyli dodajemy 4, czyli będzie 0. Odejmujemy 2W1, czyli dodajemy 4. Tak? Odejmujemy 8, czyli będzie 0. I odejmujemy 2W1, czyli dodajemy 2, czyli będzie minus 1. Czyli wychodzi na to, że układ jest sprzeczny jak chuj. Tylko jeszcze zobaczysz, czy to ma w ogóle sens. Chyba ma, czy nie? Kurwa, nie wiem. To ma sens. Tak, jest sprzeczny jak chuj. No i jak jest sprzeczny, to jest sprzeczny. Dlaczego jest sprzeczny? Dlatego, że 0x dodać 0y, dodać 0z, dodać 0u, wyszło nam, że jest minus 1, nie? Przepisałem ten ostatni wiersz. A nie może być 0 równe minus 1. No to jest sprzeczny jak chuj. No i idziemy dalej. I super fajnie. Nie trzeba dużo robić.
Jedzie dzielnicowy, chuj mu w dupę, ma łysą banię, jebałem na niego gołe z dupy sranie, mam wyjebane, wpadł do pączka, przychodzę 10 rano, pytam się, idziemy do szkoły? Nie, bo mnie zatrzymano, mam wyjebane, dzielnicowy mówi, pokaż podeszwę buta, ja mu pokazuję zamiast podeszwy gołego fiuta.